Zegar godzin nie liczy, wstajemy, gdy budzi się świt. Pracą każdy wypełniamy dzień i kończymy, gdy już słońce świt. Dla ziemi matki, co karmi nasze siły, serca i nasz los. Dla siebie, kraju ojczysty, niesiemy naszej ziemi plon. Zielona piosenka jak łąka i sad, słoneczna piosenka jak zboża łan. Faluje na wietrze gryki biały kwiat, uśmiecha się do bieli czerwony mak. Więc zróbmy wielkie koło spracowanych kobiecych rąk. Niech całą ziemię otoczy gospodarski krąg. Zielona piosenka jak łąka i sad, słoneczna piosenka jak zboża łan. Faluje na wietrze gryki biały kwiat, uśmiecha się do bieli czerwony mak. Więc zróbmy wielkie koło spracowanych kobiecych rąk. Niech całą ziemię otoczy gospodarski krąg.
Po raz siedemnasty odbywamy dzisiaj przegląd powiatowy zespołów folklorystycznych, inaczej mówiąc ludowych, kół gospodyń wiejskich z powiatu krotoszyńskiego.
Wszystkich serdecznie powitać na tym powiatowym przeglądzie folklorystycznym. Tutaj jako nowy pełniący obowiązki burmistrz Kobylina chciałem wszystkim życzyć udanej imprezy w sumie okolicznościowej przeglądu zespołu, powitać serdecznie wszystkich gości, którzy zebrali się.
Serdeczności już tutaj padło życzeń, historia tego przeglądu, że wypada, nic więcej nie wypada dodać, jak tylko tą sakramentalną formułę siedemnasty przegląd zespołów folklorystycznych uważam za otwarty. Życzę wszystkim wspaniałej zabawy do samego rana.
Pługu mój drogi, pługu poczciwy, gdy prujesz ostrym żelazem tę ziemię moją, te moje niwy i smutnych i wesołych zarazem.
Oj, łożesz, łożesz na naszej roli, jak nasi starzy łoracze, bo serce ojca grobie zapłacze, jakbyś ty orał inaczej. Kosiorze stoją, stoją, Żydka się boją. Kosiorze stoją, stoją, Żydka się boją. Kosiorze, nie stójcie, Żydka się nie bójcie, najlepiej z rana, z rosą, ciąć Żydko kosą. Kosiorze, nie stójcie, Żydka się nie bójcie, najlepiej z rana, z rosą, ciąć Żydko kosą. Na wójtowej roli sukieneczka stoi. Na wójtowej roli sukieneczka stoi. Nie widać, nie słychać kochaneczki mojej. Co nas chłopcy za las, bo za lasem grają, bo mi się za lasem panny podobają, bo mi się za lasem panny podobają, że słoneczko skoro moc zachodzi, bo nos nogi bolą, po tym polu chodzić.
Oj dana, dana, a tam się trzewiczek koń nóżką poda. Trzewiczek się poda, koń nóżka cała, poczekaj chłopaku, bom jeszcze mała. Oj dana, dana, oj dana, dana, poczekaj chłopaku, bom jeszcze mała. W stodole na wojowniczku tańcować nie umiał, dostał po pysku. Oj dana, dana, oj dana, dana, tańcować nie umiał, dostał po pysku. Powiadają ludzie, że ja nierobotna, skądże mi się wzięła koszulka konopna. Powiadają ludzie, że ja malowano, a ja u mamusi ładnie wychowano. Zachodzi słoneczko, już jest za góreczką, niosą mi mamusia syra z gołóweczką. Nie będę ją pasła za garnuszek masła, ani za pół syrka, bo ja nie pasterka. Biała sukmana, złoty pas, biała sukmana, złoty pas, wychodź dziewczyno, bo już czas, wychodź dziewczyno, bo już czas. Wychodź dziewczyno za progi, wychodź dziewczyno za progi, padnij rodzicom pod nogi, padnij rodzicom pod nogi. Oj, leciały, leciały siwe gąski wysoko i wołały na Jasieńka, żeby orał głęboko. I wołały na Jasieńka, żeby orał głęboko. A on łaże i łaże na zielonym ugorze, kłyniki mu pozmykały i umerać nie może.
Łeniki mu popękały i uberać nie może. Oj, ty miły sopku, coś ty robił w sopku, oj, ty miły sopku, coś ty robił w sopku, jak ja wołki posała, jak ja wołki posała. Tyś mi się przyglądał, w oczyś mi zaglądał, tyś mi się przyglądał, w oczyś mi zaglądał, a ja sobie stojała, a ja sobie stojała. Dziwują się ludzie, ona to zarabia, że nam się zachciało takiego śpiewania. Moja ty dziewczyno, moje ty spowidło, spodobałaś mi się, jak rzeźba sławy dło. Spodobałaś mi się, jak rzeźba słaby dło. Kasieńko, Kasieńko, ty kochanie moje, ja ciebie nie widzę, o innej nie stoję. Pojechali na pole, pojechali na pole, zaorywać kąkole, zaorywać kąkole. Pojechali na pole, zaorywać kąkole, zaorywać kąkole.
Wyróżnienia otrzymują Kobierzanki. Drugie wyróżnienie przypadło zespołowi Kalina. Wyróżnienie trzecie otrzymuje zespół Wróżewianki. Miejsce trzecie otrzymuje zespół Lutogniewiacy. Miejsce drugie w tym roku przypada zespołowi Wiatkowianki. A zatem miejsce pierwsze, jak można się domyślić, Łagiewniczanie. Gratulacje!
Tam się chłopcy zebrali, zebrali i na Andzie wołali. Tam się chłopcy zebrali, zebrali i na Andzie wołali. Andziu, Andziu, kochana, chodź z nami do siana. Andziu, Andziu, kochana, kochana, chodź z nami do siana. Andziu, Andziu, kochana, kochana, chodź z nami do siana. Co ja bym tam robiła, mama by mnie zabiła. Co ja bym tam robiła, robiła, mama by mnie zabiła. Co ja bym tam robiła, robiła, mama by mnie zabiła. A ty mamie tak powiedz, że ty idziesz na spowiedź. A ty mamie tak powiedz, tak powiedz, że ty idziesz na spowiedź. A ty mamie tak powiedz, tak powiedz, że ty idziesz na spowiedź.